Teraz pada, wieje, pada, zimno, cholera, to w lutym jest cieplej niż teraz w maju. Kochani, zapałem aż 4 rybki. No, siemka, siemka, kochani, witam Was serdeczniutko, milutko, cieplutko z nad kanału Górnonoteckiego. Dzisiaj, kochani, jakby powiedzieć, dałem spokój spławikowi i dzisiaj będę poławiał metodą na feedera. Klasycznie na koszyczek. Odpoczywamy od spławika. No, sami widzicie, jaka piękna pogoda. Słońce świeci, wiatru nie ma, jest cieplutko, plus 20 stopni, jop, twoja mać, kurde. W maju, żebym ja jeszcze w kurtce siedział. Szok. No ale nie będę tutaj płakał. Dobrze, kochani, to tak trochę na wstępie, trochę złośliwości na tą pogodę. Wstępnie chciałem pojechać na swoje miejsce, na Noteć, ale niestety, niestety, <laughs> co mi jest konkurencja, jak to się mówi na wodzie PZW, kto lepszy, ten lepszy. Również chciałem zobaczyć przyszłe miejsce zmagań koła 57 na feederze, czyli za 2 tygodnie mamy tam zawody. No ale spotkałem trenera ze swoim uczniem i nie chcę im przeszkadzać, niech sobie trenują w spokoju. Także wybrałem tutaj, kochani, ja już tu byłem tutaj z Nusiem, także zobaczymy, co dzisiaj tutaj, kochani, dam. No dobrze, no to ja już Ja już się będę tutaj powoli rozstawiał. A my widzimy się, kochani, później. Rybka nie żeruje. Nie widać, żeby się spławiała. Widać, że woda, kanał, że prawie, że stoi. Także zobaczymy, kochani, co dzisiaj będzie. Dobrze, mam nadzieję, że posiedzimy, odpoczniemy trochę od spławika i coś tam złowimy. Nie nastawiam się tu na żadną rybę, na żaden gatunek. Mam trochę, jakby to powiedzieć, pewien plan, chcę coś tutaj spróbować. Ale widzę, że się właśnie spławiała rybka, czyli jest dobrze. Ale chcę dzisiaj tutaj spokojnie coś złowić. Dobrze, kochani, my widzimy się później. Ja już się tu rozstawiam, nazywam się Tomasz Guzek i zapraszam na weekendowe łowienie. No hejka.
No i widzicie, kochani, teraz pada, wieje, pada, zimno, cholera, to w lutym jest cieplej niż teraz w maju. Jest 17 maj, a kuźwa mamy zimę normalnie. No niestety, no przez te warunki pogodowe trzy brania miałem, dwie ryby i poza tym nic. Jeśli pogoda nie zmieni, to w tym roku to chyba nie połowimy. A gdzie to 17 maja, tak zimno. Mój człowiek musi się więcej z tą pogodą tutaj zmagać niż ryby poławiać. Cholera jasna. Kiedy to się kuźwa zrobi ciepło, nie wiem. O. No dobrze, kochani, jakby to powiedzieć, mam teraz mniejszy 15-gramowy koszyczek z tego względu, że nie wiedziałem, czy tu będzie ryba brała, czy nie będzie brała, a ja tej zanęty nie mam dzisiaj dosyć dużo, ale że dziś około za półtora godziny się zwijam, a mi zanęty zostało, bo ryba nie bierze, to postanowiłem powrócić do tego koszyka 10-gramowego i tego dużego koszyka. Z dwóch względów. Albo zobaczymy, albo rybka podejdzie, może więcej chce być dokarmiana, albo niepotrzebna mi jest zanęta. No, przed chwilą widzieliście, padał deszcz, wichura, teraz lekki wiatr i słonecznie. I teraz powinny mi brać takie lechy po 2 kilo. 3 takie lechy i mogę do domu jechać. A dzisiaj, kochani, jak tu widzicie, mój cały stół, którym dzisiaj łowię i nie mogę jakoś coś dobrze złowić. Jak tam widzicie, jest rubis, pinka kolorowa, biały robak, kukurydza i niestety takie efekty są właśnie na tym kiju, jak widzicie.
Że szczytóweczka stoi jak zaczarowana. Nic nie chce, ani nawet ocierki. Jak branie jest, bo miałem powiedzmy 10 minut temu jakieś tam delikatne branie, to jest tak, że rybka podejdzie, przepłynie i odpłynie. No, na takie warunki, kochani, no to raczej tutaj nie wieszczę sukcesu. No i tak widzicie, tak cały czas stoi, cały czas stoi. A tak fajno, myślałem, że dzisiaj, kurde, wiedziałem, że będzie wiało. Wiedziałem, że dzisiaj będzie wiało. No ale no warunki są dobre do łowienia. Znaczy wiatr jest nie tam aż za bardzo tak nie przeszkadza. No ale widać, że tutaj przechodzą jakieś fronty atmosferyczne, słońce, deszcz, wieje, zimno. I ta ryba głupieje. I myślałem, że so połowię, a tu niestety, niestety kicha blada. Na zawodach nie połapałem. Teraz znowu nie połapię. Kuźwa, do kiedy ja połapię? O, coś mnie delikatnie skubnęło. No. I chyba mam rybkę. Aha. Uhu. I ładnego mam leszczyka. Tak. Tak narzekałem, narzekałem. A tu się nagle leszczyk zrobił. No. Kochanie, no jest pięknie. Jest pięknie. Muszę chyba ponarzekać. Muszę jednak ponarzekać. Jednak chcą więcej tego żarcia. No widzicie.
No. A widzicie, patrzcie. Nie jest duży, ale jak na dzisiejsze warunki bardzo duży. No poczekamy na następnego, nie? Mam nadzieję. Też zauważyłem, bo mam takie haczyki typowo do koszyczka, do feedera. Dosyć, dosyć grube. No nie chciały, w ogóle nie było brania. Zmieniłem na cieńszy rozmiar ten sam, tylko że z cieńszego drutu i od razu trzy rybki, no teraz trzecia, ale od razu jakieś tam brańka były. Przypuszczam, te dzisiejsze trzy ryby, które złapałem, więcej ważą niż te, co ja 10 na zawodach. A już na horyzoncie widać chmury. Oby znowu nie padało. No dobra, sobie usiądziemy może. O, może się uda. No i już zaczyna kropić. No cholera jasna. No dobra, będę musiał znowu ponownie schować.
No dobrze, kochani, ja już na dzisiaj będę kończył. Już tutaj nie chcę już całkowicie nic skubać, ale po tym leszczyku, który widzieliście, jak rozmawiałem z wami, złapałem jeszcze ładnego bonusika, ładną płotkę, później wam pokażę. Dobrze, kochani, no to ja już teraz zacznę tutaj powoli sprzątać, a my widzimy się na podsumowaniu i ważeniu. Ale kochani, zanim podsumuję i zważymy rybki, powiem dzisiaj, na jaki sprzęt dzisiaj łowiłem. Dzisiaj łowiłem na fiderka 3,60 do 120, kołowrotek Kormoran 3000, przypon długości, no i tutaj widzicie, gdzie to wy tu widzicie, o, przypon długości 50 cm, haczyk 16, szybko złączka do przyponu, skrętka, dwa stoperki. Budowa zestawu bardzo, bardzo prosta. No i zaczynałem koszykiem 10-gramowym, takim dużym koszykiem i tym koszykiem też właśnie skończyłem, a łowiłem jeszcze 15-gramowym takim koszykiem. Oczywiście żyłka główna to jest 16, tu chyba nawet nie zauważycie. Żyłka główna 16 i to moje cały bardzo prosty sprzęcik na skrętce. Oczywiście na haczyk zakładałem rubisa, na którego wszystkie rybki złapałem. Do tego dokładałem pinki, również też na nią próbowałem łowić, kukurydza, no i tutaj są białe robaki. No dobrze, kochani, to ja już się tutaj wtedy zwijam, cały sprzęt składam i widzimy się na ważeniu i podsumowaniu dzisiejszego łowienia. No, coś mi się zdaje, że tam kolejny Armagedon idzie, tego deszcz będzie padał. A dzisiaj, kochani, zapałem aż 4 rybki.
Spieszę się zwijać. No dobrze, kochani. To już niestety na samo zakończenie zmokłem jak diabli i to cały finał tego dzisiejszego łowienia. A podsumowujemy dzisiaj. No myślałem, kochani, że dzisiaj będę ładnie połapał, odbiję sobie zawody. No niestety nie wyszło, wyszło inaczej. Nadal jest ta pogoda, która nie umożliwia nam łapanie wędkarzom. Chciałem na moje miejsce na Noteć, może byłoby lepiej, może, ale nie będę gdybał. Było zajęte, wiadomo, kto pierwszy, ten lepszy. Nie mam żadnej pretensji. I przyjechałem tu, gdzie tu też będę poławiał, tu będę na nocce. No ale niestety aura jest taka, jaka jest i nie dało lepiej połowić. Co prawda padł jeden bonusik, zapewne będę miał więcej niż wagowo niż na zawodach, no ale ja oczekiwałem więcej. No dobrze, kochani, no nie będę baboli, bo zaraz znowu zacznie lać i znowu będę jeszcze tu gorzej mokry. Teraz zważymy moje rybki. Nie ma dużo, bo aż 4, jakby to powiedzieć. <laughs> Dzisiaj szłem na jakość, nie na ilość. Dzisiaj ładny, ładny taki bonusik. Około 30 centymetrów. A waga pokazała dzisiaj kilo 0,6. No proszę, proszę. Oczywiście, kochani, jak zawsze rybki wracają do wody. O, piękna, piękna. No dalej, dalej, odpływaj. Odpływaj. Tak, bye bye, czekam, jak podrośniesz. No dobrze, kochani, to na tym dzisiaj kończę. Za tydzień zapraszam Was również, ale mam nadzieję, że nad Noteć i będę karpiował. Tak, tak. Tam jest takie fajne miejsce, że woda nie płynie. Po prostu usiądę i coś na coś większego zapoluję. Dobrze, kochani, dziękuję, że żeście byli. Mam nadzieję, że pogoda się poprawi i zacznę w końcu łapać porządne ryby. Hejka!